Na, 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 nadzwyczajna. Na, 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 nadzwyczajna.
Witam Was w kolejnym odcinku Nadzwyczajnej w cyklu w pięć minut do lepszej Ciebie. Jeśli jesteś w temacie zdrowego stylu życia i diet, na pewno nie obcy jest Ci pojęcie makro. Czy naprawdę tylko ono się liczy? Zachęcam Cię, zostań dzisiaj z Basią i posłuchaj, co ma Ci do powiedzenia.
Nadzwyczajna.
Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym odcinku z serii w pięć minut do lepszej Ciebie. Dzisiaj zajmiemy się tematem bardzo mi bliskim, tematem związanym bezpośrednio z dietetyką, tematem makroskładników. Ostatnimi czasy w sieci możemy spotkać dwa obozy dietetyków, trenerów, dwa trendy, które pojawiają się głównie w dietetyce. Jeden trend jest taki, że generujemy deficyt kaloryczny, nie zważając na makro. Drugi to taki, w którym twierdzimy, że liczy się tylko makro i generalnie nieważne, z czego dostarczymy kalorie, ważne, żeby zgadzała nam się podaż makroskładników. Czym zatem są makroskładniki? Jeżeli chodzi o naszą dietę, o sposób odżywiania człowieka, mamy główne trzy grupy produktów. Grupę węglowodanów, czyli tutaj mamy chleby, kasze, ryże, owoce i warzywa, to takie główne źródła węglowodanów. Mamy tłuszcze. Tutaj tłuszcze dzielimy na tłuszcze nasycone, czyli zwierzęce, oraz nienasycone, czyli roślinne. Skupiamy się w podaży mm, tych tłuszczy nienasyconych, są one dla nas lepsze, nie zatykają nam żył, nie powodują wzrostu złego cholesterolu. Jest również trzecia grupa produktów, jest to grupa białek. Białka znajdziemy w roślinach strączkowych, tutaj mówimy o źródle białka roślinnego, jak również w produktach pochodzenia odzwierzęcego, czyli między innymi mięso, nabiał, jaja. To są takie główne produkty, główne grupy produktów, które reprezentują te makroskładniki. Wracając do tematu e, odcinka, czyli nieważne co jesz, ważne, żeby zgadzały się makroskładniki. Czy na pewno? Otóż i tak, i nie.
Ponieważ dieta ma za zadanie nas odżywić, ma za zadanie sprawić, że będziemy mieć więcej siły, że będziemy mieć ochotę na podejmowanie aktywności fizycznej, że nasze procesy w organizmie będą działały prawidłowo. W przypadku kobiet, jeżeli dostarczamy zbyt małą ilość tłuszczu, w zasadzie już po kilku tygodniach możemy zaobserwować zaburzenia hormonalne, możemy zaobserwować zaniki miesiączek, zmiany nastrojów i tak naprawdę jesteśmy w stanie zepsuć sobie gospodarkę hormonalną tak naprawdę w miesiąc. Więc musimy uważać na to, co jemy. Natomiast dieta nie powinna skupiać się tylko i wyłącznie na zdrowej, nieprzetworzonej żywności. Ja jako dietetyk zawsze polecam Wam zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia, czyli zasadę najbardziej zrównoważoną, w której mamy miejsce zarówno na produkty wysoko smakowite, produkty przetworzone czy też rekreacyjne. Zajmują one około dwadzieścia procent naszej diety, czyli w tych dwudziestu procentach mamy przestrzeń zarówno na czekoladę, zarówno na ulubione chipsy, natomiast w ilości około trzydziestu do czterdziestu gram, niekoniecznie całego opakowania zjedzonego bezmyślnie do filmu. Pozostałe osiemdziesiąt procent naszej diety powinny stanowić produkty nieprzetworzone, produkty bogatoresztkowe, produkty, które nas odżywią, które sprawią, że nasz organizm będzie funkcjonował jak dobrze naoliwiona maszyna. Zapytacie zatem, w której grupie jestem. Czy liczą się makroskładniki, czy liczy się to, jakie to są makroskładniki. Oczywiście jest to bardzo ważne i ja zawsze będę Wam powtarzać, że żeby chudnąć, trzeba jeść i trzeba jeść dobrze. Czyli tak jak już wspomniałam, zasada osiemdziesiąt na dwadzieścia jest jedną z najlepszych zasad, jakie możemy dać swojemu organizmowi. Po pierwsze, odżywiamy się, z tych osiemdziesięciu procent idzie energia do życia, idzie, e, całe odżywienie naszego organizmu, czyli piękne włosy, piękna skóra, dobry humor, regularne miesiączki i chęć do życia. Czyli to, w jaki sposób jemy, ma realne przełożenie, e, na nasze funkcjonowanie w codziennym dniu, też na naszą efektywność w pracy. Pozostałe dwadzieścia procent są to tak zwane produkty dla ducha, produkty dla naszego organizmu, po to, żebyśmy nie czuli ograniczeń, żebyśmy wiedzieli, że nasza dieta jest różnorodna, że nie czujemy ograniczeń, bo często jest tak, że jeżeli zabraniamy sobie wszystkiego, to potem, jeżeli już możemy sobie na to pozwolić lub jeżeli raz sobie na to pozwolimy, idzie nam to lawinowo, czyli od jednego kawałka czekolady zaczyna się objadanie, zaczyna się zjedzenie całej czekolady, paczki chipsów, do tego poprawienie pizzą. Także w naszej diecie powinno znaleźć się miejsce na każdą grupę produktów, natomiast Stwierdzenie, że tylko i wyłącznie makroskładniki się liczą, nieważne z czego je dostarczamy, jest dosyć mocno niedoprecyzowane i moim zdaniem może powodować również zaburzenia odżywiania. Myślę, że temat został wystarczająco wyczerpany. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie makroskładników, odnośnie tego, w jaki sposób zastosować u siebie zasadę osiemdziesiąt na dwadzieścia, jeżeli macie jakieś ciekawe doświadczenia w tym temacie, podzielcie się ze mną proszę w komentarzach. Chętnie wszystkie je przeczytam i na nie odpowiem. Także zapraszam Was serdecznie. A już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek z serii w pięć minut do lepszej Ciebie.
Nadzwyczajna.
Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, będzie nam niezwykle miło, jeśli pozostawisz ślad w postaci komentarza lub kciuka w górę. A już teraz zapraszam Cię do kolejnego odcinka.
Nadzwyczajna.